Jaki debil, no.
Nie gra.
A to nie. O kurwa, dalej.
Napisz mu za butelką. Za butelką mu napisz.
Fafałato. Nie no, kocham takich śmieszków jak ty.
No a co mam mu podpowiadać, no? Patrz się ugra, pierdolony. Patrz, patrz co robi, patrz co robi.
Zgret botwa.
No nie wierzę. Dobrze.
Ostatni to był, kurwa. <laughs> To nie ogarnia.
Nie, co podpowiadasz?
No kurwa, no brój chłopie.
No nie wytrzymam.
No nie, bana, bana ma na tydzień.
Paki nie znajdzie.
Napisz mu adminowskim, no żeż jasny.
Nie, nie pisz.
No kurwa.
Ja pierdzielę, jeszcze paki nie znajdzie. Masakra.
Ja pierdolę, wybuchnie.
Nie zdąży.
O jest.
Boże. Boże.
Co za papier.
O Jezu.